Pyk, jest środa, a tam jest skate Dawid się rozgrzewa. Jest godzina 16:54, jestem po szkółce i jesteśmy na takim spociku. Tutaj masz dwa schody i tutaj cztery schody. No i ogólnie to nagrywamy z Dawidem od jakiegoś czasu takiego wideoparta, no nie? Jakieś tam sztuczki oczywiście takie trochę mierne, no bo my w ogóle jesteśmy mierni trochę. No i tak, i teraz Dawid się rozgrzewa, ja już tutaj mam sztuczkę nagraną. I dzisiaj będziemy nagrywać skate Dawidowi sztuczkę. Nie będę mógł pokazać, jak ląduje, ale postawię tam kamerę, kilka nieudanych prób wam pokażę, mogę wam zaspoilerować. A będzie robił tutaj Ollie North i tutaj kickflipa z czwóreczki. Powinno mu siąść, ostatnio był blisko, ale nas wyrzucili. No i co, zobaczymy, jak będzie, nie?
Gdzieś to? Gdzieś to? Ollie North czwórki.
Mocno popa. No niestety Dawidowi się nie udało, przyszła ochrona, wyrzucili nas, ale nie poddamy się. W sobotę tutaj wrócimy, ten wideopart będzie pewnie na kanale jakoś w przyszłym tygodniu, bo wrzucam ten filmik w niedzielę. No to pewnie jakoś za tydzień. No i powinien być mocny, powinien być mocny. Nigdy czegoś takiego nie robiłem. Zobaczymy, jak wyjdzie. Teraz idę wpłacić pieniądze na konto i jedziemy na Plac Dąbrowskiego znowu. Muszę poćwiczyć dzisiaj nad moimi kickflipami. Muszę się nauczyć robić je wyżej, wyżej i lepiej. Jechaliśmy na PD, tutaj jest dwóch ziomków, Fabian Teodoru i Franek Pies.
No to mi się nie da grać. No pierdol się, cwelu jebany.
Fabian Teodoru, o kurcze, mocny zawodnik, będzie robił shove-it tail grab z trzech schodków. Mówi, że z pierwszej nie zrobi, zobaczymy, się okaże. Dawaj!
Czemu nie mogę tego dobrze złapać?
Fabian Skate zmienia profesję. Teraz zostaje Fabian BMX. O, palec.
Ale lepszego nie zrobię. No tak, teraz jesteśmy w drodze na skatepark Retkinia, cycuszki tak zwane. Tam przede mną jedzie Dawid. Mam dzisiaj dwa triki do zrobienia. Oba są takie dosyć ciężkie, więc nie wiem, jak mi wyjdzie. No ale co, pożyjemy, zobaczymy jakieś tam klipy, nawet takie moje podstawowe triczki sobie na pewno nagram. No i powinno być trochę kontentu z dzisiaj. Pewnie jeszcze coś dogram z niedzieli, jak będziemy na skatepark Rzgów. Przyjechaliśmy na Redkinie, taki tutaj skatepark, tam rurka z wybicia. Dzisiaj chcę zrobić przez kąt sztuczkę i na tamtym zakręconym mureczku sztuczkę. Tylko koledzy na hulajnogach będą musieli odejść. No i co, jest tutaj ziomeczek, elegancko. No i powinna być dobra sesyjka. Jedna z moich nowych sztuczek do edita dzisiaj to jest tutaj kruksik, tutaj odtąd mniej więcej do końca na zakręconym mureczku. Już trochę przykatowałem, zaraz siedzi, no i niestety będzie nagrane pionowo, no bo to na Instagrama, ale powinno być elegancko. Zszedłem do nosa. No niestety troszeczkę zszedłem do nosa na końcu, ale lepiej już nie zrobię, katuję to tak długo, że się strasznie nie chce. Jest okej, nie widać prawie tego, nie było jakoś bardzo sketchy, więc sobie to zaliczam i co, jakieś inne sztuczki teraz, nie?
Zrobi.
Zrobi?
Zrobi.
Zrobi?
Zrobi.
Zrobi?
Zrobi.
Plug. Plug.
Że twoje obawy, ale to jest piątek dopiero.
Wow!
Nie no, wylądował. To daj czapę.
O, tutaj kolega co będziesz robił?
Spider-Man flip.
Spider-Man flip, tutaj proszę. <laughs> Stary. <laughs> Nie nadążam. <laughs> Przyjechałem przed chwilą do Rzgowa. Jest bardzo ładna pogoda, w sensie świeci słoneczko. No jest trochę zimno, jest chyba z 9 stopni. Niestety jestem sam dzisiaj. Nikt nie chciał ze mną tutaj przyjechać. No ale co, pojeździmy sobie. Dzisiaj chcę zrobić tutaj kruksa na flacie i potem kruksa z wybicia, ale tego kruksa z wybicia no to nie wiem, jak to będzie. Tutaj na pewno kruksa na flacie i Smitha na flacie. No i jak mi dobrze podejdzie ten Smith na flacie, to też Smitha z wybicia. No i co? Powinno być ok, jak codziennie, jak zawsze. Jeżeli jestem na desce, to jest ok, no nie? Okej, następna. To, przełamałem się zajebiście. O! A! Dobra, jak teraz zrobię w tej próbie, to jestem dobry. O!
Dobra, no to w dupie. Było okej, aż mi glut z nosa wyleciał. No, zrobiłem tego Smitha na rurce. Ogólnie to jak patrzycie na mojego Instagrama, to tam mam w jednym z editów Smitha na okrągłej rurce i zrobiłem przez całą długość na flatowej. No i w sumie to myślałem, że jak to potrafię, no to na tej kwadratowej będzie tak samo albo podobnie. No i się okazało, że jednak jest ciężej niż na murku na kwadratowej rurce, przynajmniej dla mnie. No i trochę się z tym męczyłem, ale w końcu zrobiłem tak lekko sketchy, nawet trochę bardziej niż lekko. No ale co, zaliczam sobie, już się nie chce, to nie był nawet mój główny cel na dzisiaj. No i teraz sobie chwilę pojeżdżę tak po prostu po parku, zrobię jakiegoś może małego edicika z klipów ze statywu i potem idę znowu na flatową rurę, próbować kruksa. Jak mi w miarę szybko siądzie i będzie mi siadał tak w miarę z każdej, nie z każdej, ale w miarę często, to będę próbował na rurze z wybicia i to byłby banger. Teraz przyszedł moment, na który dzisiaj czekałem i tak w sumie to po to tutaj przyjechałem. Kruks na rurze na flacie. Kruks z wybicia, tak jak sobie myślę, może nie zostać dzisiaj zrobiony, ale będę się cieszył nawet z kruksa na flatowej rurze. No a może się przełamię, może poczuję i spróbuję z wybicia. Nikt nie wie, wszystko się okaże. No i co, lecimy. Dobra, to teraz się przełamuję. Jest, przełamane. Zajebiście. Dobra, teraz trzeba troszeczkę szybciej pojechać i zobaczyć, czy przejadę. O. Było bardzo wolno, ale trzecia próba, jestem mega zadowolony. Teraz spróbujemy pojechać szybciej i zrobić przez większą część rury. A wróciłem ze Rzgowa, spotkałem się z Dawidem, poszliśmy do Galerii Łódzkiej. Dzisiaj jest niedziela, więc jest ogólnie zamknięte, jest otwarta galeria, jest otwarte jakby tam restauracje, no ale tutaj jest zamknięte. I sobie śmigamy, teraz będę robił ollie przez to.
A podjechałem sobie kilka razy do tego Crooksa. No niestety nie dzisiaj, nie mam psychy do tego. Za tydzień, jak przyjadę tutaj z ziomkami, to może się przełamie, będzie jakiś trochę większy hype. No i wtedy to zrobię, będę miał do edita, na razie nie na moje siły. I tak się cieszę z tego Crooksa na flatowej, więc jestem zadowolony. No i co, to tyle w sumie z tej niedzieli, za dużo klipów nie mam, bo byłem tu samemu. No i co, widzimy się za tydzień w niedzielę.